Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam was na kolejny challenge w kasie. A dzisiejszy challenge będzie polegał na tym, aby po prostu tą tutaj naszą Urszuldę, która no, wygląda jak wygląda, teraz możecie się przyjrzeć jej pięknej brodzie, uszom, obłąkanym oczom i bardzo szpiczastym brwiom. No świetne to. I będziemy musieli ją tak przerobić, nie używając tutaj żadnych nowych presetów, żeby wyglądała po prostu znośnie. Normalnie. Już nie mówię, że ma być piękna, aż tak w siebie nie wierzę, <laughs> ale musimy cokolwiek zrobić, żeby z tego było coś, co aż tak bardzo nie przykuwa negatywnie uwagi. Okej? A więc zaczynajmy. Nie wiem, kolor skóry chyba zmienię jej na końcu. Najpierw te uszy. Dobra, zróbmy coś takiego, takie średnie. Te oczy. Na pewno oczy, bo jak to zrobimy coś tak, to już będzie mniej psychopatycznie. Nie wiem. Jejka, ona nie wygląda jak kobieta, tylko jak bardzo nieszczęśliwy jakiś potwór. Dobra, najpierw te usta. Co ja tu zrobiłam w ogóle? Tak? Dobra. Okej. Wyrównać. Dobra. Bo wiecie, tutaj zrobimy, a co z tego, jak tutaj będzie bardzo źle to wyglądać. Dobra, ten nos na pewno trzeba zmniejszyć. O, o, o. Dobra. Teraz tak go wciągniemy. Co? Co tu się stało? Co to jest za... Dobra, uff. Myślałam, że już nie będzie się dało cofnąć, to wygląda jak jakaś wyskocznia. <laughs> Tu jej kawałek odpadł. Okej, nieistotne. Da się to zrobić jakoś, żeby ona nie miała tego garbka? Aha, ojej. Ojej. <laughs> Dlaczego to jest tak? Jak ja mam to naprawić? No nie! Nigdy mi się tak w simach nie zrobiło. O, dobra, powiedzmy, że to jest coś normalnego. Brwi trochę cofniemy. I dobra, te brwi. One są wściekłe, trochę je mniej odwścieklimy. O Jezu, jeszcze gorzej. Ojej, dobra. Tak. To w dół, dobra. A, ja nie mogę dać innych brwi. Dobra.
Nie przewidziałam tego, myślałam, że wiecie, ja sobie bardzo często sprawdzam. Teraz kliknę, ale wam, ale to cofnę od razu. Sprawdzam sobie na, o, coś takich, płaskie brwi, czy mniej więcej jest ta linia zachowana. Ale teraz to cofam, nie będę tego używać. Powiedzmy, że te brwi są ok, ale nadal coś jest z tymi oczami, widzicie to? Powieki przez rzęsy przechodzą. Czemu tak? Może trochę powiększymy, okej. Jak są na maksa powiększone, to dopiero to znika. No nie. Broda. Szczęka. Dobra. A, bo ona jest na maksa tutaj. Grubość ustawioną ma. Dobra, coś średnio. To też średnio ustawimy. I tak, brzuch. Ja wiecie, skaczę tak. Trochę twarz, trochę ciało, ale po prostu tutaj jak ona miała tak na maksa ustawioną tą grubość, to szyja była po prostu bardzo szeroka i nie widziałam, czy szczęka jest ok. Dobra, tutaj w tym nosie ja widzę, że chyba, o właśnie, tutaj jest problem. Poszerzyć, końcówkę zmniejszyć. To troszeczkę... A, mogę to... <laughs> Jaki płaski! Nie no dobra, ona ma być ładna. Albo znośna, o. Dobra. Trochę mi Vlada zaczyna przypominać. Nie wiem, czy to dobrze. Trochę za długa jest ta twarz. Nie, no nie wiem. Dobra, wiem, że policzki... O, widzicie tu jakie mam wycięcie? Troszeczkę, o, może policzki to jakoś nadrobią. Nie wiem, czy zmienia się ten kolor skóry, bo wygląda jak taka fajna kosmitka. Co ona ma z tymi rzęsami, to ja nie wiem. Denerwuje mnie to, że to jest, widzicie... Ej, ale ta twarz nie jest taka zła. Ona mi się już no, jest znośna. Dobra, teraz zmieńmy jej kolor skóry na jakiś z gry, myślę. Dobra, chyba ten będzie najbardziej taki... Ten nos nie... No nie wiem. Jak mam być szczera z wami, tak całkowicie, wiecie, tak bardzo, bardzo szczera, to nigdy nie robiłam tak simki z brzydkiej w ładną. Jak na razie największy problem mam z tym nosem, bo mi robi te schodki takie i uch. No dobra, powiedzmy, no nie podoba mi się to. Kolor oczu, okej. Trochę to zmieniło. Nie wiem, chyba dam jej po prostu rzęsy jakiekolwiek. Albo, o, wiem co zrobię! Mam tutaj takiego moda, żeby nie było tych rzęs po prostu. O, i zdecydowanie lepiej. Mniej mnie to po prostu denerwuje. Ona już jest okej, jest znośna. Jakbym taką simkę zobaczyła gdzieś na ulicy, to myślę, że nie zwróciłabym na nią po prostu uwagi. Chociaż, wiecie, <laughs> te ramiona to jednak, no dobra. Może damy jej jakąś delikatną fryzurę, żeby troszeczkę załagodzić te rysy.
Żeby nie były takie wściekłe. A broda, właśnie, jeszcze kształt brody. O, coś takiego, niech będzie. No nadal coś tu jest tutaj źle z tymi policzkami, tak patrzę i... O! Lepiej. Tylko nadal te brwi są wściekłe. No zmieniłabym je, bo one są... To nie jest odpowiedni po prostu preset. <laughs> No dobra. Twarz, powiedzmy, że ona nie ma zębów? Ona się przed chwilką uśmiechnęła dziąsłami. Ma zęby, dobra. A, bo ma je tak nisko. Dobra, a jak je obniżę? Dobra, obniżyłam jej twarz i teraz zęby będzie miała na dobrym miejscu. <laughs> Bez zmieniania tam w ogóle presetu. Tutaj mamy barki normalne. Brzuchy już wciągnęłam wcześniej. Talia. Ja wiem, że wam to przeszkadza, że ja tą talię zawsze mam taką wąską moich simów, ale ja to lubię. Ja lubię to, jak ma wąską talię, szerokie pośladki. Po prostu taki jest mój typ. Mam nadzieję, że nie będziecie krzyczeć za bardzo. O, i szerokie biodra, trochę obniżyć pas albo podwyżyć. Zaraz zobaczę. Okej. Ona ma strasznie szerokie te barki. Ja nie wiem, co to jest za preset. Nie wiem. Coś mi nadal w tej figurze nie odpowiada. Ale nie za bardzo wiem co. Może to, że ona jest za blada? O, chyba tak będzie lepiej, myślę. Ona nie jest zła, okej? Jest po prostu taka, może trochę męską ma tą urodę. I w ogóle chyba ma za małą głowę w porównaniu do ramion. No nie! Tak i tak większa musi być. Oczy trochę może powiększymy. Ja lubię duże oczy. Ale teraz tutaj jest coś nie tak. Ta szerokość tutaj. Co to jest w ogóle za cień? Co ty masz? Oczy wciśnięte w głowę? Nie, no nie masz. Co to jest za tutaj dziura? O nie. Ja nie wiem, jak wyciągnąć tą dziurę tu. Głęboką. No ale zdecydowanie tutaj jest coś źle zrobione. Powiem tak. Coś mi bardzo nie pasuje tutaj, w tym obrębie. Ale ja nie wiem co. Pewnie jakbym zmieniła nos cały, to on by się naprawił i tej dziury by nie było. Spójrzcie, jak to kliknę jeszcze raz, ten nos, który ona ma. O, a nie. Nadal są te dziury, to nie jest w nosie wina, cofam to. Żeby nie było, z powrotem ma swój nos. To jest problem w oczach? Tak, w oczach. I nadal ma te dziury. Cofam, żebyście nie krzyczeli. I no trudno. Taka będzie jej uroda, że będzie miała po prostu dziury koło nosa przy oczach. Nieistotne. Figurę też ma ogarniętą, więc myślę, że możemy przejść do makijażu. I tu bym chciała też dać z gry po prostu. Ale o ja, co tu się dzieje?
Ona ma coś nie tak z tymi oczami. Czy to nie współgra z tym modem na brak rzęs? No nie. Te oczy są po prostu jakieś... Ja nie wiem. <laughs> Dobra, ma ona teraz jakby znowu te swoje rzęsy od EA. Jak widzicie, tutaj odstają i nadal te kreski nie są w tym miejscu, gdzie powinny być. Nie chciałabym rezygnować całkiem z kresek. A da się jakoś delikatnie je zrobić? Da. No jejka. No jestem zawiedziona. Już pomińmy fakt, że te kreski od EA są paskudne. I to nie w ogóle nie ma racji bytu i wystarczyłoby zrobić coś takiego. Albo takiego. No nie, tutaj też wyglądają źle te kreski, nawet z modów. <gasps> Dobra, nie będziesz miała. Mówi się trudno. Nie każdy ma powieki do kresek, tak? Trzeba to powiedzieć głośno. Ale ty nie masz też do cieni? Nie wiem, czy wy to widzicie, ale znajdę jakiś bardzo mocny cień. I ten cień sięga jej... O, tutaj też. O, tu widać. Dlaczego ona se kładzie cień tu? To jest tak, jakby gra odczytuje, że tutaj jest jeszcze powieka i... Nie no, to tak nie powinno być. O, tu możecie zobaczyć, gdzie ten cień sięga, a gdzie on powinien sięgać. Tutaj na podglądzie macie. No nie. Okej, to nie wygląda aż tak źle, bo mniej więcej przypada w dobrych miejscach. I teraz ja nie wiem, czy ja powinnam jej dawać jakiekolwiek rzęsy z modów, jednak złamać się, żeby jakkolwiek jej zakryć ten brak kresek albo te krzywe, które jej dałam. Okej, tak ona wygląda z rzęsami z modów, z usuniętymi rzęsami od Maxis. Wygląda ładnie. Nie chciałam dawać modów. Wiem, tak mówiłam, ale jednak dużo jej to daje. Tak, no bo ona nie może mieć kresek, bo widzieliście, co się działo i no ładnie tak wygląda. Ona ma coś nie tak nadal z tymi wargami. Jedna trochę do przodu, trochę do tyłu. A ogólnie całe są jakoś tak dziwnie wysunięte. O, dobra. Teraz lepiej. Chyba bym taki makijaż delikatny zostawiła, aczkolwiek może coś na policzki jeszcze fajnego znajdę. Takie subtelne, delikatne, widzicie, tak jest bez, a tak jest z. O, ja już wiem, gdzie jest problem z tymi dziurami. Przez te brwi, bo one są takie krótkie, widzicie? One się powinny kończyć gdzieś tu. Normalnie brwi, a akurat te się kończą gdzie indziej i dlatego te powieki tak wyglądały.
Dobra, nieistotne. To moja wina, jak zwykle. Czyli teraz jak poprawiłam, to będą kreski dobrze wyglądać? Tak, dobrze. Znaczy trochę długie, ale okej. Nie jest źle. Troszeczkę tam możecie zobaczyć je. Dobra, zostawmy. Już nie jest tak pokarana, że wygląda, jakby lewą stopą malowała te kreski. Dobra, ramion ja już nie mogę bardziej cofnąć, mogę poszerzyć, a zmniejszyć nie mogę, mimo że są dość szpiczasto szerokie. Nie wiem, ja mogę jakoś o coś takiego trochę podnieść, nie wiem. Jakoś ją ubierzmy. Też kobieco, niech ma, niech nasza Urszulda ma. Okej, jest subtelnie, kobieco, ale jeszcze nie wiem, czy nie poszukam czegoś innego, gdyż no tutaj nadal te ramiona tak się odznaczają. Tu nie widać ramion! <gasps> Wow, tylko co ja dobiorę na dół do tej bluzki? Tutaj też te ramiona tak się nie rzucają w oczy i są ciekawe kolory pasujące do makijażu. O, tutaj dałabym jakieś dżinsy, ale bez wzorków, niebieskie. Są? Nie ma, są tylko takie ciemne. Okej, są takie. O, te mi się widzą. O, takie na obcasie buciki. Nowa sąsiadka w twojej okolicy. Już nie wygląda jak tutaj wam teraz wklejam, jak ona wyglądała przed chwilą. <laughs> Ale też damy jej coś na szyję, wiecie, jakaś biżuteria. Ja już tam jestem zadowolona. Oho. Gdyby nie te brwi, powiem wam, to ona byłaby naprawdę, naprawdę zacną simką. O, i jeszcze paznokcie. Takie detale też są istotne. Też błękitne. Chyba trzeba by je tutaj ustawić. Gdzie to jest ulubiony kolor? Niebieski. <laughs> I wygląda ona całkiem, całkiem okej. I to bez modów praktycznie, bo dobra, jednak spróbujmy bez modów. Zdejmuję jej całkowicie rzęsy, brwi, te <laughs> rzęsy od EA i no przebijają tutaj, nadal nie wiem czemu. Nieważne co zrobię z brwiami, to nadal te powieki przebijają. No trudno, ale nie jest ona zła. Ja tutaj właśnie widzę jakieś takie męskie trochę rysy, ale patrząc na to, jak ona wyglądała jeszcze przed chwilą, to teraz to, no mówię, nowa sąsiadka w twojej okolicy. <laughs> Mam nadzieję, że taki luźny odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeśli wam się podobał. Zostawcie suba na tym kanale, jeśli jeszcze jakimś cudem tego nie robicie. Tutaj wam teraz pokazuję listę ostatnich subskrybentów, którzy kliknęli ten czerwony przycisk u mnie na kanale. Dziękuję wam bardzo za to. Dajcie mi koniecznie znać, jakie jeszcze byście chcieli zobaczyć challenge w moim wykonaniu. Mogą być trochę też trudniejsze. Przypominam, że robię już challenge 100 dzieci, więc polecam zajrzeć na kanał, obejrzeć, kliknąć. To cześć!